Cześć, witajcie w materiale z Resident Evil Village. Jak już widzicie zresztą doskonale. Zobaczmy, czy da się wyjrzeć na zewnątrz. Oczywiście, że się da. Piękne widoczki, które kojarzą się trochę z pewnym zamkiem z Bloodborne, może kojarzycie. Ale my nie w tą stronę chyba. Zresztą nie wiem, w którą stronę. Gram na żywo. Postanowiłem tego typu materiał zrobić. Wymontuję, wytnę wszystkie sceny, które będą mogły być spoilerami. Nie bójcie się. Przynajmniej się postaram, nie chcę wam zagadek pokazywać i tak dalej. O, a to akurat było w trailerze i w gameplayach oficjalnych, bo pamiętam ta rozmowa przez telefon. A poza tym, co to byłby za materiał z Village bez pani Dimitrescu. I będę mówić Dimitrescu, mimo że w ogóle była aferka, o to nie wiem, czy pamiętacie. Znaczy aferka to za dużo powiedziane, ale ludzie wymawiali nazwisko Dimitrescu poprawnie, czyli po rumuńsku, czyli właśnie Dimitrescu.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped from Heisenberg.
A w angielskiej wersji to jest tak zangielszczone, trochę brzydko. Dimitrescu, jakoś tak oni mówią, wymawiają to nazwisko, co jest trochę zabawne, ale hej,
Because he is in my castle and is already proving too much for my daughters to handle. When I find him...
anglojęzyczny świat popkultury, tak?
No, Mother Miranda.
Dobra. Ogólnie, jeżeli graliście w demka, to troszkę będziecie mieć inaczej, zauważyłem, bo pomiędzy tym fragmentem z dema, z tego fragmentu w wiosce, ojej, wściekła się.
Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I wanted to let you To hell with the ceremony! That pay for what he's done.
Pomiędzy tym fragmentem z dema w wiosce i w zamku było jeszcze trochę gameplayu. Zauważyłem, to było fajne zaskoczenie po ograniu dem. Natomiast gram w wersję na PlayStation 5, co jest o tyle istotne dla mnie, że nie umiem grać na padzie za bardzo. Mimo że w Returnal dobrze mi idzie, ale to jest trochę co innego. Tym bardziej, że w Resident Evil Village, nie wiem, czy się zgodzicie, tak samo jak w siódemce, jest jakby taki dziwny input lag. Tylko w tych grach, tylko w Residentach tych nowych. Nie wiem, czy... Chociaż Przemek od nas z redakcji też tak twierdzi, więc nie jestem osamotniony tutaj. Troszeczkę da się to zmniejszyć w opcjach, w sensie tam sterowanie troszkę poprawić. I to trochę pomaga, ale ostatecznie i tak jest to... Nie jest to takie jakby wygodne to celowanie i tak dalej, jak w innych shooterach, więc to jest trochę, no, dziwna sprawa. O!
Rose, where are you?
Ogólnie tak, szukamy córeczki. To jest też żaden spoiler, bo wiadomo, notatek nie będę za bardzo czytał. Zobaczymy, ile będzie walki tutaj w tym fragmencie, a ile... O, nie mogę tu jeszcze pewnie wejść, tak jest. Standardowo, tak, jeżeli... Właściwie to jest Resident Evil po prostu. Jeżeli graliście w Resident inne, to wiecie, czego się spodziewać. Czyli mamy, proszę bardzo, jakieś dziwne drzwi i musimy znaleźć sposób, żeby je otworzyć. I jest fragment, gdzie musimy szukać wskazówek. Jest fragment, gdzie trochę musimy uciekać. Jest fragment, gdzie musimy walczyć. A to też zamknięte, ludzie. To jakże ja mam tutaj... O, proszę bardzo. I mamy kluczyk. I jest też dużo fragmentów z walką. Więcej niż w siódemce, zdaje mi się. Z drugiej strony jest więcej rodzajów przy...
There you
Dzień dobry.
All this for a child who isn't even here.
What the hell do... You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to sell
Niech zgadnę, spadniemy na parter.
property!
Przebijemy się przez podłogę. A. Kto by się domyślił. Ale to dobrze, bo spadliśmy do lochów. No, nie krzycz na mnie już, spokojnie.
Hunt you, and I will break you!
Uuu, zaczyna się polowanie. Ciekawe, że teraz będzie. Ogólnie Dimitrescu jest tym, czym był tatuś z siódemki, tym, czym był Mr. X z dwójki, Nemesis z trójki i tak dalej, i tak dalej. Sam nie wiem, co o tym sądzić, o tej mechanice tego, że wiecie, ktoś nas goni, nie możemy tego kogoś tak naprawdę pokonać, aż do jakiejś tam ostatecznej walki z bossem czy coś. To chyba już jest trochę przestarzały mechanizm, ale z drugiej strony fajnie taki stresik wprowadza w grach tego typu. Więc nie przeszkadza mi, ale też nie jestem wielkim fanem, nie będę ukrywał. Ogólnie formuła Residenta jest archaiczna pod paroma względami, nie ukrywajmy. Na przykład to, co mówiłem o strzelaniu, to nie jest model strzelania z shooterów, nawet nie ma przycelowania przez przyrządy, zobaczcie, tak wygląda przycelowanie, jak w siódemce właśnie. I no, są pewne rzeczy, na przykład nie ma skakania w ogóle, tak to jest drobnostka, ale w grze FPP w shooterze mamy takie poczucie, że czasem <laughs> chcemy podskoczyć, a tutaj na przykład jak mamy wejść na jakiś na przykład mały płotek, to tam gdzie możemy, to po prostu postać robi to automatycznie, a tam gdzie nie możemy, no to musimy się domyślić, że nie możemy, po tym jak będziemy próbować przez minutę się wspiąć, a okazuje się, że się nie da. Więc... Ale to jest, no mówię, taka formuła Residenta w ogóle nie zmieniona. Natomiast co do charakteru siódemki, przemierzając powolutku te piękne korytarze, bo gra wygląda fantastycznie ogólnie. To na PS4 nawet wygląda ładnie i to jest zasługa oczywiście ich silnika, tego RE Engine, nie pamiętam jak co ten skrót oznaczał, ale co ciekawe nie Resident Evil. Ten silnik jest fantastyczny i chyba zrobiony właśnie z myślą o konsolach wszelakich. Natomiast... O, czy możemy to wziąć? Nie. Ale zobaczcie na teksturę, nie? Zwykłej liny jakiejś tam pierdółki tak naprawdę, a wygląda bardzo dobrze. Natomiast sam klimacik tej gry, to trochę więcej powiem w trakcie, jest bardzo ciekawy, bardzo mi odpowiada. Tak jak mówiłem, spodziewałem się takiego Resident Evil 4 i faktycznie tak jest pod wieloma względami. Natomiast problem jest taki, że trochę w czwórce, jak graliście, to wiecie, że był tam humor też. No i sam Leon potrafił rzucić zabawnymi komentarzami, był trochę takim bucem, pewnym siebie w ogóle kolesiem. Natomiast tutaj w ósemce mamy troszeczkę inną sytuację. Czy to jest jakiś labiryncik? Czy to jest... Czy ja się zgubię? Nie, stąd przyszliśmy, tak? Stąd przyszliśmy. No okej. No i tak jak mówię, że ta gra jest na 100% poważna, w tym sensie, że to, co mówi bohater, to, co mówią inne postacie, wszystko jest na poważnie, nie? A tu jest, bywa strasznie absurdalnie w tym. Fuck.
Like I'd let you get away.
Myślałem, że będzie spokojnie, szczerze mówiąc.
Before you ever see that child.
No to mamy chyba sekwencję ucieczki. Jajks, no dobra, no to zwiewamy.
You will learn.
No to dlatego zrobili takie popętane korytarze tutaj. Shit. Mamo. To dlatego... Fuck, ała. Szybko, oblej sobie... A nie, nie mogę użyć nawet leczącego przedmiotu, bo nie mam ręki. To by się zgadzało. <laughs> Boże, ciekawe co z tym będzie się działo. Czy chwycisz ręką za rękę i będziesz ciągnął w dół? <laughs> Nie wierzę. No. O, mama idzie. Jezu. Boże. Nie. No i mamy ładowanie checkpointu pewnie. Ech, i mamy zmianę poziomu trudności do wyboru tylko kiedy umrzemy. To mnie na początku przeraziło trochę, bo ten model strzelania mi się nie podobał na tyle, żeby jakby... Nadal mi się w sumie nie podoba. Nie podobał mi się na tyle, żeby grać nawet na survivalu, szczerze mówiąc. Nie będziemy zmieniać. Bo tak jest na tym poziomie. Mamy sytuację, w której jakby zwykli tacy wrogowie umierają po 5 strzałach, może coś w tym stylu, więc nie jest tragicznie. Dobra. Nie wiem, czy to uznać za spoiler, takie wprowadzenie Dimitrescu, że nas obcina nam łapę. Zaznaczę w materiale najwyżej, że możecie się lekkich spoilerów spodziewać. W sumie to nie do uniknięcia w grze tego typu, no bo tutaj cały czas coś się dzieje, prawda? Nawet otworzenie jakichś drzwi głupich, banalne znalezienie klucza w słoiku, czy coś takiego jest spoilerem w tego typu grze w Residencie, więc w sumie faktycznie lepiej będzie oznaczyć takie rzeczy. Pedicure by się przydał. Zauważyłem też, że czasem potrafią ataki wrogów przenikać troszeczkę przez ściany na przykład, co jest irytujące, ale okazjonalnie, więc nie przesadzałbym, że to jakiś większy, większy problem. Dobra, czyli musimy wyhaczyć odpowiednio. O, nie! Kurde, jak ty sięgasz, no, paniusiu. Dobra, musimy przebiec najlepiej tam, żeby ona zdążyła. Wiecie, o co chodzi, nie? Muszę ją tutaj zwabić, żeby potem zdążyć tam wejść. O matko boska, jeszcze nie umie biegać. Wykrwawiający się Ethan. Okej, udało się przynajmniej jeden fragment. Mam nadzieję, że to nie będzie zbyt dużo. O, są schody. Schody to zawsze dobry znak, bo znaczy, że jest jakiś progres. Więc tak, udaje się. O matko boska, czy ja czegoś nie mam tutaj teraz? O, na szczęście to jest ten sam klucz chyba. Tak jest. Szybciej. O matko, jeszcze jedna zagadka jakaś. Mask of Sorrow. Nie wiem, do czego mi się to przyda, do czegoś mi się przyda. Tak jak mówię, w takich materiałach jednak wszystko może być spoilerkiem, bo właśnie znajdziemy jakiś przedmiot, który się do czegoś przyda, jakiś wróg będzie nowy. Bo o tym też zacząłem mówić, Village ma sporo wrogów. To w siódemce to był taki minus spory dosyć, że te czarne gluty były przez większość gry. Co?
Co? Czy wy widzicie? Nieważne, nieważne, to jest Resident Evil. Ale właśnie przy takich okazjach brakuje mi jakiegoś głupawego komentarza bohatera, szczerze mówiąc, jak się dzieją takie durne rzeczy. Więc tak, no, bo ja nie umiem tutaj teraz jakiegoś śmiesznego komentarza rzucić, a to jest bardzo absurdalne. W każdym razie gra mi się naprawdę podoba, mam zamiar przejść do końca. Nie wiem tylko, czy, nie wiem, może zainwestuję w własną wersję na PC, bo dostaliśmy właśnie na PlayStation. Ale i tak już się przyzwyczaiłem w sumie, bo mówiłem o tym sterowaniu, że nie jest do końca takie, jakbym chciał, natomiast da się przyzwyczaić, już się nauczyłem blokować ciosy, proszę bardzo, cyk, L1 blokujemy, więc takich zwykłych przeciwników na survivalu pokonać to nie jest problem, tylko akurat na przykład o takich gości czasem jest 5 czy 6 naraz, nie? To wtedy jest trochę problem, ale często jest też tak, że po prostu dobrą taktyką jest zwiewanie, tak? Przebiegamy obok paru gości na przykład i... O, wiedziałem, że coś tu się pojawi. A nie, jednak nie. Przebiegamy obok paru gości, prawda, i tylko... O, jeszcze idzie jeden. Jeszcze nie widzieliście strzelby, jak działa fajnie. A działa bardzo fajnie. To jest bardzo satysfakcjonujące używanie shotgunka, jak zawsze, tak samo jak w siódemce. Mało amunicji. Ogólnie do pistoletu jest bardzo dużo, więc tym się nie trzeba martwić. Dobra, to ja tu wróciłem. To jest ten, jeżeli graliście w Maiden Demo, czyli to najpierwsze demko, to poznajecie ten obszar pewnie. Gdzie by się teraz dostać z tym? O matko boska. Dobra, to jest jakiś nowy obszar. Standardowo napocząć pistolecikiem, wykończyć nożykiem. Oszczędzamy w ten sposób troszkę na amunicji, której, tak jak zacząłem mówić, do pistoletu zawsze jest masa. Więc to nie jest jakiś problem. I mapka zawsze jest pod ręką. No tak, na szczęście to jest dobre, że pokazuje nam się, gdzie warto akurat pójść teraz. Chyba idę w złym kierunku, nie powinienem tam iść, ale co tam, zobaczymy, może coś nowego się dzieje. Nope. A oto i on właśnie obszar O, żeż ty.
I won't last until dinner.
No to siostrzyczka, jedna z siostrzyczek też kojarzycie, jeżeli graliście w demko, albo widzieliście jakiekolwiek materiały z tej gry. Czy tu mi się uda teraz wejść? Tak. Safe room.
It's a pleasure to see you safe and worthy.
To jest dobre. Jest w ogóle merchant, jakiś random, nie wiadomo co on tu robi. To pewnie też się okaże w trakcie gry.
No sign of Rose.
Natomiast podoba mi się taka totalna randomowość tej postaci, co to też jest absurdalne w sumie w obrębie całej historii.
So sorry it turned out that way. You'll find your way to her once you're out of this castle.
Więc tak jak mówię, troszkę jakby tak odrobinkę humoru dali, takiej właśnie z Resident Evil 4, nie?
Do you have need of anything for the road ahead? I've expanded my
To było naprawdę świetne. Natomiast i tak jest bardzo fajne, bo klimat mi się strasznie tej gry podoba. Wioska, wilkołaki, w ogóle zima, wampiry. Czego chcieć więcej? Bardzo jestem ciekaw w ogóle, jak to się rozwinie i jak z tym wszystkim będzie związane na przykład Umbrella, czy w ogóle wirus jakiś, czy to w ogóle nie będzie miało żadnego związku. Ale musi mieć przez to Resident Evil, nie? Zobaczymy w najbliższej przyszłości. Więcej wam nie będę pokazywał, bo tak jak mówię, więcej nie chcę pokazywać z tej gry. Po co psuć? Całość rozgrywki, tak jak w naszej recenzji mogliście przeczytać, to jest około kilkunastu godzin. Jak szybko gracie, jesteście sprawni z padem, czy tam z myszką, no to bardziej. Ale kilkanaście godzin. Natomiast potem jeszcze jest tryb Mercenaries, odblokowywany, co ciekawe, po przejściu gry. Dopiero, a nie od razu dostępny. I niestety bez kooperacji, ale może w przyszłości. Mam nadzieję, że tak, bo Mercenaries to bardzo fajny trybik do grania ze znajomymi właśnie i strzelania do zombiaczków. Także dajcie znać, o, no tak, save point jeszcze, super. Dajcie znać, jak wam się podoba Resident Evil Village, czy zamierzacie kupić na premierę, czy już ogrywacie, chociaż nie, bo ten materiał publikuję pewnie dzień przed premierą, więc nie ogrywacie. Sorry, tak mi się wymskło. Natomiast komentujcie śmiało na pewno i do zobaczenia w kolejnych materiałach.